Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z Helsinek, a w zasadzie z parkingu w Helsinkach. E, za parking trzeba płacić, od razu mówię, bo skończył się nam weekend, więc mamy dwa euro za godzinę. E, ile mamy, Karo, światła dziennego dzisiaj?
No dzisiaj chyba do czternastej.
Chyba do czternastej mamy, także szału nie ma. Ale dzisiaj rzeczywiście, jak już się dostaliśmy na, e, do tej Finlandii, to będziemy chyba uskuteczniać slow travel, bo trochę jesteśmy chyba padnięci tym, że dojeżdżamy na miejsce o dwudziestej trzeciej albo o dwunastej w nocy i w zasadzie starczy nam czasu na to, żeby się położyć i kimnąć. Yy, z rzeczy ciekawych to trochę nam się popsuła hydraulika, yy, odpływ od zlewu, ale już naprawiony z samego rana. I co jeszcze? Plan na dzisiaj: poszwędać się po Helsinkach. Być może zobaczyć go wieczorową porą, albo to nie będzie trudne, no bo po piętnastej już będzie ciemno. Yy, I tyle, no. I ruszamy na północ Finlandii. Mm, nie wiem, nie dojedziemy dzisiaj pewnie jakieś może dwieście kilometrów. Zobaczymy, co wyjdzie, jak wyjdzie, gdzie wyjdzie. Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Lidlu, słuchajcie, robimy zakupy.
Chińskim, chińskim, fińskim.
Chińskim, chińskim Lidlu. No i co? I w zasadzie w Lidlu większość rzeczy jest takich samych jak w Polsce. Jesteśmy w Helsinkach, tak? Powiedziałeś już to, czy nie?
Tak.
Tak. E, ale są różne takie właśnie smaczki skandynawskie już teraz.
Poza pieczywem.
Jak na przykład takie przekąski z takiego chlebka, którego, które my w Ikei zazwyczaj kupujemy. Ale to szwedzka Ikea, to fińskie. E, no i wszyscy to bardzo lubimy.
Dobra, ceny pieczywa są też astronomiczne. Moim zdaniem za kajzerkę trzeba zapłacić pół euro. To chyba drogo. Chociaż jak premier Morawiecki, może nie znam wszystkich cen w Polsce. Uzupełniamy zapasy i w drogę.
No i co? I jak myślicie, czy zakupy były droższe? Cały, całą siatę mamy niż w Polsce?
Całą siatę mamy.
Nie, w zasadzie chyba nie. Zapłaciliśmy czterdzieści sześć euro, czyli myślę, że podobną kwotę byśmy zapłacili.
Jakieś dwie stówy. No może trochę drożej jest jednak.
No może myślę, że nie wiem, z dziesięć procent, Mario, naprawdę.
No. Ale ogólnie pozytywne zaskoczenie. Przeprowadzamy się do Finlandii.
Za mało jest ciepła tutaj, ale jak będzie zorza, to może zmienię zdanie.
O!
Jesteśmy w katedrze helsińskiej. To jest kościół luterański. Chodźcie, pokażę wam jedną niesamowitą rzecz. Mamy tu kącik do zabawy dla dzieci. Tak jest w kościele. Nikt nie myśli, że dziecko wysiedzi na mszy i wysłucha w skupieniu, tylko kumają, że można się bawić. Trafiliśmy naprawdę niezłą pogodę w Helsinkach, ale przyznam się szczerze, że mimo słoneczka odczuwalna jest minus osiem i daje w kość temperatura. Po zwiedzaniu przyszedł czas na praktyczne rzeczy. Idziemy zrobić małe pranie. A znaleźliśmy pralnię na apce, e, oczywiście Park for Night. Tak wyglądają pralnie. O, i nasze pranie skończyło się właśnie prać. Teraz przerzucamy się do suszarki. Banalnie proste, zobaczcie. Wypełnij, zamknij, wybierz program, zapłać. Płaci się terminalem, tam wybierając, która pralka. Banał. Koszt siedem euro razem z proszkiem, a suszenie cztery sześćdziesiąt. Dojechaliśmy do Tampere. To jest jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów od Helsinek. I idziemy na saunę. Chciałem wam coś jeszcze pokazać. Zobaczcie. W każdym, czy w każdym, w większości parkingów już na północy macie gniazdko, żeby się podłączyć. A proszę bardzo, zmieniła nam się sceneria na bardziej śnieżną. E, no i jest też dosyć ślisko. Próbowałem nawet dostać, e, próbowałem nawet dostać łańcuchy, e, ale niestety Nie wiem, czemu nie idzie dostać łańcuchów na rozmiar naszych opon. Są jakieś po prostu dwieście piętnaście na siedemdziesiąt pięć na szesnaście i w czterech sklepach w zasadzie nie ma. W Polsce też próbowałem dostać, no ale to był okres świąteczny, więc tam ograniczona była możliwość. No cóż, będziemy próbowali się przeprawić bez łańcuchów. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.